W dzisiejszym odcinku będziemy otwierać paczkę. Prawdopodobnie, jak teraz mnie oglądacie, to ja jestem w Kołobrzegu i sobie zrobiłem to wideo na zapas. Więc nie przedłużając, zapraszamy do oglądania. Ok, więc zobaczmy, co jest w środku. Oho, okej. Już pierwsze, co widzimy tutaj, to jest tutaj miód i dwie pipety. Już będą tu teraz łącznie 4 pipety. Fajnie, gratisy. Miód, który się bardzo przyda. Drugi miód. Wow! Tego się nie spodziewałem, ale mamy tak. Tutaj są probówki. Takie duże sobie strasznie kupiłem. Dalej mamy ogrzewacz. Strasznie ciepły. O, są nasiona. Kupiłem dla właśnie mojej królowej Messor. Będą chyba idealne. Chociaż dla Lucy też by mogły być. Dobra. O, jest na to, na co czekałem. Zaraz zobaczycie, co w tym jest. Czy coś jeszcze jest pod spodem? Nie, to wszystko. Więc pokażę, co się znajduje w probówce. Ok, więc otóż w środku są tutaj Lasius flavus. Niestety chyba nie będzie widać. Ale uwierzcie mi na słowo, że to jest jakieś 20 chyba robotnic Lasius flavus, ale one są naprawdę malutkie. Jakieś 2 mm mają chyba. Maluteńkie są.